Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Malgorzata Kospin i już teraz wszystkich Was, którzy jesteście nowi i nie subskrybujecie mojego kanału, zachęcam właśnie do tego. Proszę, subskrybujcie, wciśnijcie dzwoneczek, tak żebyście dostawali powiadomienie o kolejnym moim filmie. Dziś zajmiemy się naszą pamięcią. Dziś ćwiczenia na pamięć, także zapraszam do oglądania. Dobrze, pierwsze ćwiczenie, bo od razu przechodzimy do działania, nie czekamy, tylko zaczynamy ćwiczyć. I pierwsze ćwiczenie będzie polegało na tym, że za chwilę zobaczycie najpierw słowo, później całe zdanie, ale nie tak normalnie napisane, tylko odwrócone do góry nogami. Waszym zadaniem będzie w przeciągu kilku sekund przeczytać słowo, a później przeczytać całe zdanie do góry nogami odwrócone. Nie lada wyzwanie, także zapraszamy. Dobrze, mam nadzieję, że Wam wszystkim udało się odczytać słowo, a następnie zdanie. Jeśli nie, słuchajcie, nie przejmujcie się. Po prostu trzeba tą umiejętność wyćwiczyć. Zaczynajmy od krótkich słów, a następnie coraz dłuższe, coraz dłuższe. W końcu będziemy w stanie przeczytać całe zdanie. Dobrze, to było ćwiczenie numer jeden. Ćwiczenie numer dwa, do którego bardzo szybko, szybko, szybko przechodzimy, będzie polegało na tym, że za chwilę zobaczycie dwa, dwie takie tabele. Tabele, w których będą znajdowały się cyfry i bardzo Was proszę, porównajcie te dwie tabele ze sobą i znajdźcie różnicę. Niektóre cyfry w tych dwóch tabelach nie będą się zgadzać. I właśnie na tym będzie polegało Wasze zadanie. Będziecie mieć trzydzieści sekund na to, żeby odgadnąć wszystkie różnice, jakie są między tabelą A i tabelą B. Zapraszam do ćwiczenia.
Mam nadzieję, że to ćwiczenie także udało Wam się wykonać. Jeśli nie, nie przejmujemy się oczywiście, tylko ćwiczymy, praktykujemy. Praktyka czyni mistrza. I właśnie tego Wam życzę. Zapraszam teraz już właśnie odwołuję do innych filmów, które mówią również o pamięci i również o ćwiczeniu pamięci. W nich znajdziecie inne ćwiczenia. Kilka z nich podlinkuję, resztę zapraszam właśnie do subskrypcji mojego kanału, przejrzenia go bardzo dobrze i tam z pewnością znajdziecie wszystkie filmy dotyczące pamięci. A teraz ćwiczenie numer trzy. Ćwiczenie numer trzy to będzie nie lada gratka, będzie polegało, będą nam po pierwsze e, potrzebne rekwizyty, a będą nimi e, pieniądze, e, bilony jak najbardziej różne. Ja mam tutaj pięciozłotówkę, pięćdziesięcio, pięćdziesiąt groszy i dziesięć groszy. Tak naprawdę ważne jest, żeby tych monet było no, trochę więcej. Ja mam tylko tyle przy sobie. Wrzucamy nasze monety do kieszeni i próbujemy zgadnąć, co tam w kieszeni jest. O, i mnie się wydaje, nie patrzę, ale mnie się wydaje, tylko i wyłącznie po dotyku poznajemy, yy, jaką kwotę mamy w dłoniach. Wydaje mi się, że wyciągnęłam dziesięciogroszówkę. O, super, udało mi się. Proszę bardzo, dla potwierdzenia. I właśnie na tym będzie polegało wasze ćwiczenie. Podczas tego tygodnia, jeżeli macie coś w swoich kieszeniach, nie wyjmujcie od razu, tylko spróbujcie właśnie w taki łatwy, prosty sposób przeprowadzić ćwiczenie pamięci. To znaczy po dotyku zastanówmy się chwilę, jaki to może być bilon i wyciągamy i patrzymy, chyba pięciozłotówka. Tak jest, pięć złotych. O, dobrze mi idzie. Mam nadzieję, że Tobie także pójdzie bardzo dobrze z tym ćwiczeniem. Zachęcam do niego, praktykujmy oczywiście.
Jeśli podobał Ci się ten film, bo to już tyle przygotowałam dziś. Jeśli podobał Ci się ten film, to proszę zostaw łapkę w górę. Zachęcam Cię jeszcze raz do subskrypcji mojego kanału. Pamiętaj, że ja nazywam się Małgorzata Kospin i jak najbardziej zapraszam do tego, żeby komentować, czego potrzebujecie, nad czym chcecie ćwiczyć, nad jaką pamięcią krótkotrwałą, długotrwałą, z czym macie problemy. Proszę, zostawiajcie to wszystko w komentarzach, a z pewnością odpowiem na Wasze potrzeby. Pozdrawiam bardzo serdecznie, oczywiście pamiętając o uśmiechu, bo uśmiech to sposób na młodość i życzę Wam tej młodości tak na co dzień, nie tylko w niedzielę. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin. Pa!